Dzień dobry, witamy serdecznie w poniedziałek. Beton zdążył zastygnąć, on to już był twardy po godzinie, podejrzewam. I możemy przystąpić do dalszych etapów. Zobaczcie, my już zaczęliśmy sobie co prawda powoli ławę rozbierać, ale przyjechała tutaj piaskarka, mogę to tak nazwać, transport z piachem, tak więc mamy piach do murowania, mamy żwir, bo elementy takie jak tamte dwa słupy będziemy chcieli zalać osobno, żeby dmuchać na zimne, wiecie. Tak więc e, musimy teraz sobie to rozszalować. Ja już dookoła przeszedłem z wkrętarką i wszystkie klepki e, poodczepiałem. E, zostało parę sztuk, których jeszcze nie odczepiłem, ale to specjalnie po to, żebyście mogli to zobaczyć. Tak więc zapraszam do wykopu. Majster, chodź.
Dzień dobry.
I z racji tego, że tu jest piasek, też nie, nie ma takiej jakby tragedii z usuwaniem naszego szalunku, bo
Tutaj już zdechy zdjęte. Bardzo ładnie wyszło.
wiedzcie, że
Narożniki się nie kruszą, ponieważ przez weekend zdążył sobie ten beton ładnie związać.
no, wiecie,
Ale też nie jest tak, że deska się przykleiła jak na superglue normalnie. O, i to jest fajne w tym w piachu, że ładnie te nasze deseczki odchodzą.
piasku. Natomiast jeśli byście trafili taką bardziej zwartą strukturę ziemi, jakieś gliny i tego typu sprawy, mokre, to czasami jest tak, że po prostu wam tak zassie tego, tego kołka, że raczej łatwiej go będzie po prostu złamać i zostawić w ziemi niż wyciągnąć.
To trzeba łamać.
Ale tutaj akurat u nas tak było, bo u nas akurat mokry teren.
No i co? My wyrywamy sobie deseczki. Ja...
Aczkolwiek zobaczcie, to są piękne deski, tutaj te przekładki po to albo sobie na przykład wieńce pospinać, albo z tych takich przekładek deskowych, to są piękne materiały do tego, żeby sobie blaty poskręcać. Tak więc słuchajcie, robiąc jedno, nie sugerujcie się też tym, że o, bo to tyle materiału idzie i tyle trzeba będzie wyrzucić. Słuchajcie, to wszystko jest, jeśli to jest zrobione z głową, do odzyskania. I mało tego, robiąc to teraz, później zyskujemy trochę czasu po prostu na przykład na budowie e, odeskowania na wieńce, e, słupy i tego typu historie. Tak więc jedni leją w piach, drudzy leją w gardło. <laughs> A co wy wolicie?
I feel the attraction burning slowly, slowly, like a lit cigarette. Draw me in, take my Now you know me, know me better than I do. I feel.
Moi drodzy, przechodzimy do wygrzania papy i teraz spróbujemy wygrzać tą papę, aczkolwiek pogoda jest jaka jest, beton jest mokry i może to nam z różnym skutkiem wyjść. Widzicie, że teraz majster wziął palnik i osusza ten beton, żeby chociaż ta wierzchnia warstwa była w miarę sucha. No widzimy, że on zmienia kolor i wiecie, żeby to złapało. Tak czy siak spróbujemy to skleić. Wiadomo, że później bloczek i tak ciężar tego całego fundamentu nam to dociśnie, ale po prostu, żeby to było po prostu, wiecie, scalone z naszą ławą fundamentową i później przy zakopywaniu e, środka, jak i zewnątrz ten mur miał mniejsze możliwości na to, żeby się o, prze, prze, przesunął, to to zgrzejemy, aczkolwiek powiem Wam tak, nawet jakbyście mieli tą papę zgrzaną, a Wam koparkowy przepchnie, to jest taka siła, że to po prostu się przepchnie. Najlepiej, żeby on Wam systematycznie obsypywał i boki, i środek, to wtedy będzie on, ten mur zaoporowany z dwóch stron i wtedy e, będzie wszystko w porządku. Aczkolwiek mówię, zgrzejemy to dla świętego spokoju i po zgrzaniu całego naszego obwodu, naszej ławy fundamentowej będziemy mogli przystąpić do e, zabrania się za wyprowadzenie narożników. A narożniki, które tutaj mamy, to jest, to będzie w zasadzie osiem sztuk, bo dom jest w, jakby zbliżony do kwadratu, no raczej taki prostokąt, aczkolwiek przez to, że mamy tam taki wpust na drzwi wejściowe, dochodzą nam cztery dodatkowe narożniki, tak więc może trochę więcej roboty, aczkolwiek e, przez to tamten mur nie będzie nam się, e, wiecie, po całej długości tak e, w środku zapadał, bo pamiętajcie, że jak rozciągamy sobie sznurek pod murowanie, to Pamiętajcie, że sznurek, jakbyście go rozpięli na takiej przestrzeni, rozpiętości, to jest około piętnastu, nawet szesnastu metrów, to on dołem nie ma siły, żeby Wam po prostu do dołu nie poleciał. I jak murujemy sobie taki mur z bloczka fundamentowego, najlepiej wystawić sobie narożnik, drugi narożnik, a później zaczynając murować po długości, postawić sobie bloczek po środku do sznurka, wypoziomować go i wypionować na odpowiednią wysokość i do niego tamten nasz sznurek przyczepić, żeby mieć pewność, że on nam nie pójdzie w banan, ale to po, powolutku. Teraz grzejemy papę.
I feel the attraction burning slowly, slowly, like a lit cigarette. Draw me in, take my hand. Now you know me, know me better than I do. I feel.
Dobra, mała aktualizacja, co się stało na naszej budowie. Papa zgrzana, ogólnie papa się nie klei do mokrego betonu, tak więc mimo tego, że majster tutaj palnikiem suszył, woda wychodzi, papa się za bardzo nie trzyma, tak więc no zgrzaliśmy ją po rogach, tak więc ona jest tutaj zgrzana ze sobą do rogów. I jak mocno się dało nadtopić tą pierwszą papę, to żeby chociaż się na rogach trzymało. Jest rozłożona, pogoda się na razie nie zmieni, nie ma co liczyć na to, że tą papę po prostu tu wygrzejemy, a nie będziemy czekać bez, bez, bez przerwy na to, żeby po prostu czekać na okienko pogodowe. Co wjechało dalej na budowę? Zobaczcie, może tutaj przejdziemy, to Wam od razu pokażę nasz przymiar. Majster wziął i ponanosił nasze piony murarskie tak zwane, chyba to się tak nazywa, i generalnie jest to zrobione tak, że my będziemy mieli e, zapinane sznurki o te profile. Akurat mieliśmy w garażu trochę profili mm, po karton gipsach C D, to nie jest tak, że my to specjalnie żeśmy kupili. One są proste, dlatego żeśmy je zrobili. Co tu, co tu się zadziało? Macie zwykłą ławę, fun-, e, e, ławę drutową.
Tak.
I ona po prostu została przedłużona do góry. E, tu jest zabita o górną ławę drutową, żeby nam się na boki nie ruszała. I z drugiej strony jest to samo. I teraz sznurki będziemy sobie przeciągać oto poziomicą. Sznurki rozpięliśmy nawet sobie o górne nasze ławy, dwanaście i pół centymetra wystawione.
e, do boku od osi, żeby nasz wymiar muru wziąć. Dlaczego dwanaście i pół? Bo tu w projekcie było
dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć, bo to była ceramika, a ona jest szersza, więc o pół centymetra trzeba będzie o każdą stronę się poszerzyć, jeśli będziemy robili z porotermu, znaczy z tego, z białego, nie? I teraz tak, słuchajcie, co tu się zadziało? Widzicie, że mamy nasz poziom zero zaznaczony, to wszystko było mierzone do niwelatora i teraz mamy nasze warstwy bloczka, czyli pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta albo w drugą e, stronę. I jak to jest policzone? Jest to policzone tak, że na pierwszą warstwę bloczka dajemy sobie e, dwanaście centymetrów na bloczek plus trzy centymetry na zaprawę. Dlaczego trzy centymetry na zaprawę? Bo pierwsza warstwa, pamiętajcie, to jest warstwa wyrównująca. Choć my sobie zmierzyliśmy naszą ławę i naprawdę machnięcia mamy o parę milimetrów, pięć, siedem, w zależności, tam wiadomo, może na środku tam nam zeszło z siedem milimetrów, bo sznurek mógł trochę opaść, nie? To pamiętajcie, że jeszcze papa jest na zakłady, a każda papa u nas w naszym przypadku ma cztery milimetry grubości.
cztery i dwa nawet.
cztery i dwa, czyli już dwa razy założona papa ma prawie jeden centymetr grubości. Dlatego też dajemy pierwszą warstwę bloczka na trzech centymetrach, żeby mieć miejsce na zniwelowanie tych nierówności. Tak, prezesie, ja wiem, zaraz będziemy murować. I teraz jak sobie to poprzenosić? Tak jak już mamy wszędzie niwelatorem zaznaczony poziom zero, żeby sobie nie chodzić z miarką i każdy słupek po kolei zaznaczać, wystarczy sobie na takiej deseczce powymierzać. Tu mamy nasze trzynaście i pół, trzynaście i pół, znaczy trzynaście i pół, trzynaście i pół, trzynaście i pół, trzynaście i pół. Pierwsze będzie piętnaście, nie? Przykładamy i poziom zero. Przykładamy sobie naszą listewkę do naszego poziomu zero. O, proszę bardzo. I mazakiem sobie odrysowywujemy. Mamy to zaznaczone na naszych wszystkich narożnikach, na naszych wszystkich ławach i teraz będziemy mogli sobie przejść do murowania. Zresztą zauważycie, bloczki już też są częściowo pownoszone. No stety, niestety bloczki zostały zwiezione wcześniej na budowę z obawy przed brakiem dostępności na daną chwilę, aczkolwiek chyba z bloczkami w, w całym kraju nie jest aż tak źle. Piszcie w komentarzach, czy u Was trzeba na to czekać, czy nie.
Gorzej z białym bloczkiem chyba.
Gorzej z białym bloczkiem. Natomiast one są tutaj z boku, no i na nasze nieszczęście musimy je po prostu sobie do tego wykopu ręcznie wnieść, bo jeśli macie możliwość, to zawsze zamawiajcie, jeśli przynajmniej sami budujecie. Bo jak ktoś Wam buduje, to ma, macie to gdzieś, nie? <laughs> To zamawiajcie sobie te bloczki z transportem w momencie, kiedy już będziecie mieli wylane ławy wasze fundamentowe, żeby Wam H D S-em wstawili to do środka. Na pewno zaoszczędzi Wam to kilka godzin i kilkaset ton na plecach ciężaru. Tak więc u nas tak sytuacja wygląda.
My się powoli rozstawiamy. Niwelator też sobie wyciągniemy, bo chcemy zrobić wszystkie narożniki dzisiaj. Wszystkie narożniki, a mamy tutaj tylko pięć warstw i osiem narożników. Wystawić sobie już na odpowiednią wysokość. Dzięki temu, że mamy już nasze wysokości pozaznaczane, po prostu będziemy brali i przeciągali sobie sznurek, tak więc narożniki będą się same układać. Ewentualnie taka sytuacja, jak tam mówiłem, gdzie sznurek ma rozpiętości z szesnaście metrów, na środku warto sobie skontrolować bloczek niwelatorem. I majster tutaj już zaczyna rozkładać felę tak zwaną i zaraz będziemy robić zaprawę. Moi drodzy, trochę już się zmieniło na naszej budowie, mianowicie jakieś tam ściany doszły. Słuchajcie, my w pierwszej kolejności zaczęliśmy od murowania naszego tego wpustu tak zwanego. Zobaczcie, tu jest taki wpust, a tak to ten dom nie różni się niczym od normalnego domu takiego stodoły czy w prostokąta, o, dokładnie.
Prost, prostokąta.
I teraz tak, zrobiliśmy najpierw sobie właśnie taki manewr, żebyśmy najpierw ogarnęli ten wpuścik, żeby później, jak będziemy rozpinać sobie sznurki i narożniki wyciągać na bokach, żeby już ten wpuścik nam nie przeszkadzał, bo zobaczcie, tu jest raptem dwa i pół bloczka w zasadzie i już e, mamy koniec naszego wpustu. Tak więc tutaj już widzicie, lecimy sobie z ostatnią warstwą. E, o dziwo <laughs> pięć warstw bloczka fundamentowego to jest naprawdę bardzo szybko do ogarnięcia. E, ale no tak akurat przeliczone, więc jak można sobie wymurować mniej, to po co to łotać takie kilometry tego wszystkiego. I teraz tak, murujemy tu sobie już, murujemy już sobie już to na gotowo. E, I pamiętajcie to, o czym Wam mówiłem, że tu jak jesteśmy w środku muru, to najlepiej bloczki sobie w środku muru złapać niwelatorem, bo pamiętajcie, że sznurek zawsze ma tendencję do tego, żeby Wam opadł, więc my sobie akurat wystawiliśmy, niwelator tutaj stoi, to szefowa w międzyczasie nam po prostu mierzy, jak ustawimy pierwszy, a później od pierwszego do poziomicy po prostu już sobie trzymamy ten poziom i tak sobie to obmurowywujemy. Dzisiaj na pewno skończymy sobie ten wpuścik i jeszcze zabierzemy się za wystawianie naszych narożników. Jak narożniki będą wystawione, to później to już w zasadzie będzie proforma. I teraz pamiętajcie, że zawsze jak ustawiacie sobie bloczki, to zróbcie tak milimetr, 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 milimetr przerwy e, między sznurkiem a bloczkiem, żeby on wam po prostu go nie odpychał.
Milimetr. Nie mililitr.
Nie bójcie się, ten, e, ta szparka mała naprawdę ona nie sprawi te, to, to, że dom będzie za mały albo że ściana wyjdzie krzywa. Właśnie dzięki temu utrzymacie pion na całej długości, bo pamiętajcie, że każda warstwa będzie o ten
Milimetr.
milimetr, misiu, przesuń się, e, odsunięta i summa summarum wyjdzie prosto, jeśli w ogóle można mówić o prostocie wśród bloczków betonowych, aczkolwiek zobaczcie, tutaj mamy tylne lico i powiem wam szczerze, że naprawdę nie ma bólu, a bloczki
<laughs> To znaczy, że przednie jest krzywo? <laughs>
<laughs> a bloczki betonowe najczęściej mają taką nadlewkę i trzeba to skrobać. Natomiast zobaczcie, te bloczki są zrobione takie, że one mają taką malutką faskę. Są sfazowane po bokach, tak więc tutaj w zasadzie nawet nie ma co skrobać. Może to trochę przy ostatniej warstwie przeszkadzać, aczkolwiek, bo wiecie, ostatnią warstwę to najlepiej sobie do sznura, ale do poziomicy też można, więc murujemy powoli.
A jak się sprawdza pas? Bo ktoś pyta.
No w porządku.
A, bardzo dobrze.
Wyszczupla.
Pas się sprawdza bardzo dobrze. Jeszcze zobaczcie, czym murujemy. Ja tradycyjnie sercówką. Majster ma e, taką bardziej już nowoczesną w formie, ale po, pokaż jeszcze, pokaż jeszcze jedną e, pacę, którą mamy.
Mam z Casto, ale mam jeszcze Magnusona.
Słuchajcie, powiem wam szczerze, że e, murowałem, tro, murowałem trochę tamtym Magnussonem, też spoko, ale jak się przyzwyczaiłem już do sercówki, to ona jest taka, taka poręczna, bardzo łatwo z kastry wybrać.
Nie, to jest mar- Marshall.
Ale mamy jeszcze jedną marszalkę.
Tylko Marshall jest, patrzcie jaka to jest locha. Tak, to jest Magnusson z Casto, to jest Marshall, to jest taka locha. No idzie ładnie z nią.
Tak więc, znaczy by, były jeszcze takie mniejsze jak e, ten Magnusson.
To chyba była jedna z mniejszych też.
Generalnie pod takich mniejszych ludzi jak my e, przydają się te mniejsze. Jak ktoś jest takim harpaganem jak Hachar, no to taką łopatą może spokojnie machać, bo zobaczcie, o co chodzi. Chodzi o to, że taką łopatą nabieramy od razu tyle towaru, nie? No i, i tyle. No ale jak ktoś jest mikrus <laughs> i ma mniejsze rączki, to po prostu ten ciężar może, e, może trochę zmniejszyć.
Musisz na, nabrać nawyku i będziesz łotał.
Albo po prostu trzeba nabrać nawyku. Generalnie no to, moi drodzy, ponad dwie stówy kosztuje, nie? To kosztuje dziesięć złotych, a to kosztuje szesnaście, więc sami sobie po prostu dobierzcie swoje narzędzia do swoich potrzeb i do swojego portfela, a powiem wam szczerze, że nie ma znaczenia, czym murujemy, bo równie dobrze można wymurować nawet tym.
A to szesnaście.
To jest tylko narzędzie. To, jak robota będzie wykonana, zależy tylko i wyłącznie od nas, tak więc możemy murować tym, tym, tym. Nie ma to największego znaczenia. Po prostu murujmy tym, czym najlepiej uważamy, że nam idzie, bo w sumie chodzi to o nasz komfort pracy, a nie o to,
Żeby pokazać, jakimi to się narzędziami muruje. Pamiętajcie, że to nie szata zdobi króla, tak?
Tak.
No, dobra. Tak więc my sobie te bloczki dalej stawiamy.
Paziu.
No ale to już chyba milion dwieście albo więcej filmów było o tym. Ogólnie jak robimy sobie taką raję, wrzucamy sobie nasz towar, to nie klepcie to na płasko, tylko wrzućcie środkiem. Do tego właśnie sercówka jest stworzona, żeby zrobić sobie takie przewężenie, czy to tak, czy to tak. Chodzi o to, żeby tu była pustka powietrza w momencie, kiedy bloczek nam siada, dobija, to ta pustka po prostu jest zapełniana przez klej w nadmiarze. On się wtedy ładnie rozlewa, bloczek nam ładnie e, siada i nie musimy po prostu, wiecie, e, no za, za mocno, za mocno tutaj walić, nie? I towar jak robicie, to też, żeby nie był za, e, za, za gęsty, raczej lepiej, żeby był rzadki, ewentualnie na pierwszą warstwę jak się startuje, to żeby był troszkę gęstszy, ale później to wiecie, raczej żeby był za, rzadszy. Zobaczcie, to co tutaj jest, to już trochę e, piachu, e, znaczy wciągnęła woda i to jest już takie przygęstawe, jak dla nas lepsze, trochę rzadsze, nie? To wtedy tak naprawdę bloczek możecie ustawić ręką. No ale musicie sami wyczuć, jak wam będzie najlepiej.
A teraz pokażę Wam, z racji tego, że jesteśmy tutaj prądowo ograniczeni, nasza ee, betoniarka jest podłączona pod agregat, a mi się nie chce co chwilę chodzić z przedłużaczem i włączać agregatu, wyłączać. Pokażę Wam, jak łatwo dociąć sobie, jak za dawnych, starych czasów, bloczka bez użycia prądu. Chodźcie, mamy tutaj nasz otwór, który musimy sobie wymierzyć. Pamiętając, żeby zachować odstęp na fugę, ja tu wycinam gdzieś mniej więcej dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem. I teraz tak, tutaj mam nasze miejsce kaźni. Rzucam sobie bloczka. Ustawiam sobie na miarce dwadzieścia sześć i pół i odznaczam. Dzięki temu mamy już kreskę, wiemy gdzie. Proszę mi stąd odejść. Gdzie walnąć. Zakładam pigle, żeby nas nie oślepiło. I dajcie mi prze... Łukasz, podaj mi młotek. Idź stąd. I walimy jak w cegłę. I powinno pójść.
O, Teddy, odejdź.
I tym prostym sposobem mamy upierdykany bloczek. Wiadomo, krawędź nie jest równa, ale przy murowaniu nam niegroźna nierówność, ponieważ tu jeszcze wejdzie fuga. Więc tak to wygląda. Fugi się zgadzają. Przyszło nam to jeszcze wyrównać, dołożyć i będzie git.